Ludzie, jestem Goku Son, sorry, że z takiego momentu, ale nie chciał się włączyć filmik. Dziś ze mną jest Pysia, czyli Emma, czyli Bonita.
Pysia.
Przywitaj się.
Nie.
Ależ jest. No tutaj jest taka żółta.
Hello. Oż ty! Halo!
Na oczach? Ani.
No, Prozuzia ją zabiła.
Nie wiem.
Dawaj, jada, jada, jada na siebie. <laughs> Teraz możesz się pokazać w filmiku.
Nie, ale się jak dadzą 12 łapek w górę.
Bo tak nie wolno.
Grają.
Właśnie.
Aby zobaczyli, jak ja wyglądam, jak ja wyglądam. Jak ich mistrz wygląda.
Mistrz, tak?
Dobra, będziemy sobie tak stać w rządku, w rządku, w rządku, no, na mnie. Ktoś tu kogoś zabił? Nie. Ktoś tu kogoś zabił?
Uciekajcie stąd.
Dobra, ja sobie idę.
Uciekaj stąd, uciekaj stąd, uciekaj, uciekaj stąd.
Kurde, widać, jak ja jestem wani. Cześć.
Hej.
Podejrzany.
To Wiktor, uciekaj stąd w takim razie.
Ej, bo nie zamkło.
No.
Ej, jak ktoś tu wlazł?
Jestem impostorem.
<laughs> Uciekaj!
Kurde!
Haha.
Chodź.
Chodź, gdzie idziemy?
Kurde, możesz...
Ej, Emma, schowajmy się gdzieś. Tu, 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 tu. Chodź ze mną. Kurde, ale. A ciebie znaleźli?
Gdzie?
Nie, ciebie.
Czarny w Ele. Nie jestem czarny, jestem impostor.
Szkoda, że duchem nie mogę pisać.
Czemu to pisałem? Przeczytałem po prostu Zuzia.
No na prostu się zagłosowali.
<laughs> Po prostu Zuzia.
<laughs>
Tak.
Zostały jeszcze dwa osoby, Gabryś ich ubije. Wyłącz prąd. Żebyś ich złapał. Dobra, ja go nie...
Ale ty kłamałeś?
Siema ludzie, ja jestem Gokuson. No wyłączyłem sobie przed chwilą filmik. Nie wiecie, ale przed chwilą moja kuzynka Bonita i Kostek się przedstawiali. Ale się przedstawią jeszcze raz.
Nie za głośno.
Nie mam nic do mówienia.
Siemano!
No, głosujemy na Anię. Hello darkness, my old friends.
Mógłbyś zrobić taki efekt?
Wyrzuciliście niewinnego człowieka.
Winnego! Zabił mnie.
Henry Łosejczyk.
Niewinnego zabójcy.
I czemu nie pisało Henry was impostor?
A, no bo wyłączyłem. Ale jest jeden impostor, więc tak naprawdę to jest nieopłacalne.
No wiesz jak ktoś. Nara. Baw się miło. In the middle. Właśnie. 4 osoby, nie gramy.
Mhm, czekam.
Sleeping. A. Dobra. Ładny mam telefon, super.
No, cały popękany.
Samsung, kupujcie, bardzo przydatny mam.
Mam pomysł, może nie reprezentuj innych mark, póki nie mam ich na reklamie.
Samsung jest najlepszy, mówię wam.
Boże, ten tele się odzywa.
Bardzo dużo pamięci, bardzo fajny. Mówię wam.
Nie słuchajcie go.
Co ty Samsung jest fajny? Hej, hej kup, mi klej, a potem mi go daj. Start. A ja napisała start.
Nie myśl.
Nie, bo wyjdzie osoba.
Nie myśl.
Tu damy jakiś gif, co pokazuje środkowy palec.
Panie, co potem mówić?
No właściwie się nie da, nie da się, nie da.
Nie da się w ogóle gifów wysłać.
Patrz, wyślę, nie da się. Nie można... Coś tam, coś tam, coś tam, nie chce mi się czytać. A może jak Vegeta krzyczy?
Czemu Łukasz się rozłączył?
Co? Ania teraz będzie w rozpaczy, bo jej Elzy nie ma.
<laughs>
Kraina lodu, oglądajcie.
Nie oglądajcie.
Nie warto.
Moja siostra to ogląda i tak codziennie.
Bo ma 2 lata.
A może nie podawaj wszystkiego?
No właśnie.
To możemy zrobić odcinek od początku.
Nie.
Co za led.
Czekamy, czy...
To było normalnie.
Słuchajcie ludzie, ja ten kawałek wytnę. W ogóle to... Może teraz wyłączę i dołączę filmik, który będzie za chwilę. My się za chwilę widzimy. 2 lata, ale się udało. No tak, no postarzeliśmy się o te 2 lata, no. Co nam to szkodziło? Wystarczyło, że trzeba było poczekać. No crewmate, no to już crewmate, no crewmate, crewmate! Lecimy.
Szukamy tasków, szukamy tasków.
Tasku, tasku!
Jesteśmy członkiem załogi.
Ania pewnie jest, bo ona jest głupia.
Ej. Możesz nie obrażać innych osób. Nie idź za mną!
Ale już... Idę.
Zostaw mnie.
Idę, idę.
Zostaw mnie.
Idę cię zabić.
Nie, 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 nie.
Co ty nie mam noża w ręce? Ale ja podejrzewam, kto jest, po kamerce ją widziałem, że się śmieje.
Emma jest!
Dobra, biegnę, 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 biegnę. Kuj, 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 kuj.
A właśnie chciałem cię zabić. Żartuję. Taki żart.
Bonita.
Nie!
Co?
Jesteś imposterem.
Nie jestem impostorem.
Powiedziałeś, czemu mój nick na czerwono.
Bo nie wiem, czemu jest.
Czyli klikam guziczek. Nie da się.
Nie.
Czekaj, co pisze? B impostor has.
Crewmate impostor has.
No. Dobra. Dobra, zabiję sobie Anię.
O, ty, ej, ja nie mam tasków. To idę na kamsy. Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Anka mnie zabiła. Anka skakanka mnie zabiła. Jestem tutaj.
Tak na oczach.
Na Anka, Anka, dajemy Anka.
Anka na oczach.
Anna.
Anna? Anna Montana. Anna Montana.
A czemu dała na mnie?
Bo ty powiedziałeś, że Anna.
Anna.
Ja powiedziałem.
Anna.
No to ktoś powiedział, że Anna.
Anna łatwe jest.
No, ja powiedziałem.
Wygraliśmy.
Jej.
Ludziska wygraliśmy.
Tylko trzy. <laughs> Jakie to smutne.
Czemu res?
Znowu jest nas tylko trójka.
Co ci się dzieje?
Znowu mam to wycinać? Ej, znowu mam to wycinać?
Nie.
Dobra, czekamy 5 lat. 5 lat później.
Nie no, ja to wytnę, to jest nieopłacalne. Zaraz wszyscy widzowie by wyszli. To widzimy się za kolejne 5. Wróciliśmy, udało się w końcu.
Minęło 5 lat.
Niestety 5 osób, tak samo jak czekaliśmy 5 lat. Nie chcieliśmy dłużej czekać. Wybaczcie, że tak mało, dobra, my na kamsach, bo Nita obok nie jest. Ja się odsunę, ja wolę być sam. Ona mnie goni. O, tutaj jest dużo osób.
Tu pewnie jest imposterem.
Obok Tojtka jestem, jeśli mnie zabije, to zobacz.
Nie wiem, kto to jest. A czemu to każesz do bryka? Ja sobie chodzę, taski robię, a tutaj...
Czekaj, zobaczę. No, tu w adminie są 3. Medbay, lower ending.
Medbayu była jedna, ale już jej nie ma.
Wszyscy są teraz, czy wszyscy są w tym jednym adminie? To może stajmy jeszcze w jednym miejscu.
No, zobaczymy, kto zabije.
No, stajmy tutaj. Wszyscy w jednym miejscu. O, super.
Super! Amelia poszła.
Super, jesteśmy szczęśliwi, że Amelia wyszła.
<laughs> Idę.
Dobra, nara, idę.
Tu sobie idę.
Nara. Nara. Już podejrzewam czerwonego lub Emę.
Czerwony jest.
Ema mnie goni.
Gdzie ty jesteś? Na dole?
Dobra, robię.
Myślałam, że tak.
Tak. Coś ty zrobił?
O hej. Zepsułeś, ja to chciałam zrobić.
A ja to zrobiłem.
A może ty jesteś?
Co ty? Ja nie jestem.
Nie ty.
To kto? Henry?
Wojtek cały czas za mną chodzi.
No, on jest.
Wojtek.
Co się stało? Nie no, po wybuchach stara go.
Ej, idziemy wszyscy za Tojtkiem. Za Tojtkiem. Za Tojtkiem. Dal. Za Tojtkiem.
Nie, tak nie będzie wyjść to.
On nagle się teleportował. 2%, 0, już procent. Idę w dal. Za nim w dal. Idę sobie tędy, gdzie ten Tojtek tutaj.
Robiłem.
Ej, idziemy wszyscy za Tojtkiem.
Tutaj jest. Tojtek, Tojtek, Tojtek.
To będzie najdłuższy odcinek moim zdaniem chyba.
Zaraz go ktoś zbanuje. <laughs>
Albo sam wyjdzie z gry.
Idziemy za Tojtkiem.
Dobra, to ja zrobię jeszcze tylko ten task jeden. O, ktoś jest na tych kamerach. Okej, to ładujemy. Dobra, no. Wiktor jest! Wiktor zabił!
Wojtka?
Nie! Bonita na oczach! Bonita! Słyszałem! Mam włączony mikrofon.
Ja sobie zadanie robiłam.
Nie wierzymy ci, Wiktor.
Bonita! Na 100! Na stówę.
Na impostora! Na impostora!
Patryk, kto jest impostorem?
Ty, no ci tak nazywasz przecież.
Nie lubię was!
Jeśli dacie dwa łapki w górę, to na filmiku coś wam pokażę.
A jak?
Po prostu pokażę.
Nie łapki w górę?
Dwie łapki w górę chcę. Czemu to i tak jesteś hostem?
Tak mało?
Nie, ja. Dobra, start.
Jak start? Nie start! Cztery osoby są!
Za późno. Okej.
No! Nie! Nie rób tego widzom!
Widzowie są ważni. No, na pewno nie ważniejsi.
Crewmate.
Czyli któryś z was
Znowu.
Ja wiem, kto jest!
Crewmate.
To i tak.
Co i tak?
Mhm.
Ok.
Ała, nie wiem.
Co? Nie patrzcie na moje!
Kurde.
Emma! Przy ciele!
Ja?
Emma!
Dajemy na Henry'ego.
Ale ja sobie zadanie robiłam.
Ej, Emma na Henry'ego.
Ja daję na też.
Na Henry'ego.
Wiem.
Jak na mnie?
Na ciebie.
No obiecuję, że to nie ja!
Ja na Henry'ego.
No.
Czemu? Ej, Emma, czemu na mnie, jak Henry jest?
Nie wiem. Nie wiem. Bo niechcący mi się kliknęło na ciebie.
No popatrz. Ja jestem klimatem. Gdzie mam niby kill? Ja jestem klimat.
Dziadulek. Uciekać przed dziadulkiem.
Szybko do guzika. Gdzie?
<laughs> Się udał.
O, ale się poczułem. Dobra, klikam start. Start. Okej.
Nie, nie lub tego! Brzydko!
Już za późno.
Teraz powiem, jak masz na imię.
No jak?
Aleksander.
Start na drugie.
Właśnie.
Hej, tutaj jakiś koleś z nożem na głowie, to i tak. O, Tojtek zniknął, a nie.
Nie jest tutaj. Na kamsy idę. Nie, już idę z kamsu.
Wiem. Ej, ten Tojtek zaraz wyciągnie ten nóż z głowy i mi go wbije do ciała.
Albo wyciągniesz pistolet z kieszeni.
Ja patrzę na kamery.
Dobra jest.
A ja uciekam.
Pa. Cześć, Tojtek.
Zamknął mi się drzwi przed nosem. To i tak...
Tojtek mnie zabił!
Aaaa, jaki cud!
No, widziałam.
Dawać na Tojtka. Bo ja jestem ekipą, który daje na Tojtka. Tak podejrzewałem, że to Tojtek. Tojtek! Mam głos dziecięcy. I bardzo chcę go zmienić. Mam głos jak dziwak.
<laughs> A co jeśli nim jesteś?
Dziwakiem? Jak możesz?
Ała! Nie wbijaj mi miśka w nogę!
No i tak was jest. Wygraliśmy. Czy Tojtek dołączy?
Wiedziałem, żeby iść za Tojtkiem. Wiedziałem!
Dobra, to i tak daję start jeszcze raz.
Nie, nie rób tego, proszę!
Dobra, nie.
Jest tak.
Zgadnijcie, co to za litera?
Dobra, kończymy już odcinek, bo długi.
Tak.
Co? Kończymy odcineczek? To ostatnia rundka i kończymy, bo już długi odcinek. Chyba.
Dobra, ja się trzymam tylko z Emmą.
Jestem crewmate'em.
Ej, Emma, trzymamy się razem, że jak ktoś nas zabije.
Ale nie mówimy, kto kogo zabił, jasne?
Jasne, szefie.
Jestem crewmate'em.
Dobra, teraz nie mogę znaleźć Emmy, a chciałem ją zabić. Uff, kurde, wygrałem.
<laughs> A ja...
Żarcik. Emma! Na oczach!
No miałeś nie mówić!
Czyli mogę mówić jak na oczach?
Aha, no jak na oczach, no w pewnym sensie.
No a ja sam ciebie zabiję. Tojtku jednym.
Musisz dać na Emmę. Na M was dajemy.
Nie musisz.
Czemu? To zginąłeś już. Gabryś, nie żyjesz.
Czemu?
Na M. Czekaj, powiedziałem, jak ja nazywasz tak. Czemu my mówimy sobie po imieniu?
Tylko nie mów mojego imienia, okej?
Dobra, Gabrysiu.
Aleś jest okrutny!
Dobrze, Piotrze. Czemu na mnie?
Bo tak.
Ale też dałaś na mnie, a ja powiedziałam na ciebie.
Dobra, i tą wygraną kończymy odcinek.
Sobie pogadamy na Discordzie.
My sobie jeszcze może pogadamy. Ja się z wami żegnam, ja jestem Henry, jak tu widzicie, żartuję, tak naprawdę jestem z Goku. Żegnam was i cześć! Pamiętajcie, 12 łapek w górę, to pokażę swoją twarz. Tutaj macie trzy ludki z Among Us. Ja to ten biały, Bonita to żółty, a mój brat Kostek to ten czarny. Ale ma dziób. Pamiętajcie, 12 łapek w górę, pokazuję twarz. Ja się z wami żegnam i pa.